Siemanko, z tej strony Dawid. Jak widzicie, jestem na polu. Ostatnio pisaliście mi, czy będą jakieś prace polowe. No i udało mi się załatwić. Jestem u takiego znajomego gospodarza, który właśnie przygotowuje tutaj pole pod siew. No i trochę nagram, jak sobie jeździ po prostu. Może być ciekawie, bo jest tutaj dosyć mokro. U nas cały tydzień praktycznie padało, więc zobaczymy, co się będzie dziać. Dobra, przełączam kamerę, bo już jedzie. No i jak wam się sprzęt podoba? Fajny. Podobno miała być uprawa agregatem, ale ktoś pożyczył agregat i się ciągnik popsuł, nie można odpiąć nawet tego agregatu. No, tutaj sobie pobronuję póki co. No jak będzie się coś ciekawego dziać, no to jeszcze wam pokażę. Słońce świeci mi w oczy, no ale jesteśmy już po osuszeniu tej działki i można siać. Tutaj podpowiadał mi Mateusz, że sieją pszenżyto Trapero w ilości 170 kilo na hektar, albo 170 coś, jakoś tak. Jeszcze się dopytam jego i tutaj napiszę wam.
No i zaraz zobaczycie parę przebitek, jak to, no jak idzie ten sprzęt. Jestem właśnie w ciągniku z Mateuszem. Mateusz, powiedz, co siejemy?
Siejemy pszenżyto w ilości 170 kg na hektar. Odmiana to Trapero.
O, i tutaj Mateusz jeszcze mówił, że robimy ścieżki technologiczne na ile?
Na 15 metrów.
Na 15 metrów. Pokażę wam siewnik. Tutaj, jak widzicie, można zauważyć te ścieżki. Mateusz tak robi, że cofa sobie kawałek i tam, gdzie cofnie, tak mi tłumaczył. To jest ścieżka. O, tutaj na przykład jest ścieżka. Później jest ścieżka tutaj. O, i tak to wychodzi na tym polu. Co 15 metrów jest ścieżka. Przed chwilą dosypali zboża do siewnika. Zboże podobno przyjechało w takich big bagach, więc było przepakowane w zwykłe worki, no i przywożą po trochu.
A i jeszcze jedno. Tutaj ten John Deere pali podobno 15 litrów, 15 litrów na hektar przy orce. Napiszcie w komentarzach, czy jest to dużo, czy mało. To jest model 4040S. 15 litrów na hektar. No przy orce bodajże 4 albo 5 skibowy, już też nie pamiętam.